Moja wizyta też jest tutaj dlatego, że chciałem gorąco i serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy tak licznie również z tej części Polski przyjechali na ten marsz, bo dzięki wam chyba wszyscy odzyskaliśmy nadzieję na to, że pomimo tego, że PiS ma pieniądze, ma spółki, ma instytucje, ma prokuraturę, ma policję, ma wszystko, ma władzę i korzysta bez umiaru i często bezkarnie z tego wszystkiego, to my mamy ludzi po prostu, którzy stają po naszej stronie.
Szanowni Państwo, nie sposób przejść obojętnie obok tego, co się stało w niedzielę. Mamy dwa różne światy. Z jednej strony ciemna sala wypełniona dygnitarzami politycznymi, partyjnymi i dostępność do głosu tylko i wyłącznie funkcyjnych członków jednej partii. A z drugiej strony w przepięknej pogodzie w centrum stolicy mamy uśmiechniętych, zadowolonych mieszkańców, którzy chcą dalej realizować swoje pasje, swoje nadzieje, żyć w wolnym, pięknym, szczęśliwym kraju. Będąc z tego okręgu, kandydując z okręgu numer 32 Zagłębia, chciałbym się skupić przede wszystkim na tym, aby uwolnić środki z KPO. Na to, aby rozbudować infrastrukturę, gdzie jedno z najbardziej zaludnionych województw, zakorkowane miasta, węzły komunikacyjne, szanowni Państwo, termomodernizację, audyty energetyczne. Za chwilę musimy dostosować się do 2026 roku do dyrektywy, która obliguje audyt energetyczny każdego budynku. Szanowni Państwo, to prawa kobiet, gdzie w 2016 roku byliśmy na ulicach Zagłębia, ale też i śląskich miast. Zbieraliśmy podpisy pod liberalizacją prawa aborcyjnego. To niedoszacowana i niedofinansowana edukacja. Szkoły, w których za chwilę nie będzie miał kto uczyć. To uczniowie z przeciążonymi plecakami. Koalicja Obywatelska w jednym ze swoich 100 konkretów ma również kwestię dotyczącą budowy indywidualnych szafek, tak aby dzieciaki nie musiały dźwigać tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy do szkoły i z powrotem. Głos oddany na Koalicję Obywatelską to głos rozsądku, to głos, który wprowadzi normalność i również w tej kwestii. My nie mówimy nie spalarni, tylko chcemy wiedzieć jak, gdzie i kto to dokładnie zrobi.
Przede wszystkim marzymy o tym, żeby prawa człowieka, w tym prawa kobiet, były wreszcie respektowane w Polsce. Mamy marzenie, aby edukacja była odpolityczniona, żebyśmy nie musieli więcej słuchać od ministra Czarnka dyrektyw, w jaki sposób mamy uczyć nasze dzieci. Mamy marzenie, żeby obudzić się 16 października w wolnej, demokratycznej i europejskiej Polsce.
Mieszkania są bardzo potrzebne młodym ludziom, aby nie mieli obciążenia kredytowego, hipotecznego, aby mogli się rozwijać. Dlatego też jako osoba, która będzie w parlamencie, będę się zajmował głównie tym tematem. Budowaniem mieszkań na wynajem dla osób od 18 roku życia, bez podawania kryterium dochodów. Uważam, że te mieszkania są im jak najbardziej potrzebne, tym młodym ludziom, aby mogli nie tyle rozwijać się zawodowo, ale również zakładać własne rodziny i nie obciążać się właśnie hipoteką czy kredytem.